Pierdaczy, za przeproszeniem. I w tym jest problem, że jak ja go zminimalizuję, czy cokolwiek z nim zrobię, to się wszystko pieprzy, za przeproszeniem. Odpalam i uwaga, powinno łapać. Łapie, nie łapie. Nie łapie. No tak jest, jak się odpala stare gry, o jeszcze DX Story nie załapało. Wiem, że jest czarny, już próbuję naprawić. I czy teraz załapię? Nie łapie. Brawo. O Jezu, co za gówno. Zły link dałeś Uwązio, to zaraz, póki się bawię z tym. Albo jakby ktoś mógł dodać. Tak, zły link dałem. Kurde. To ewentualnie póki ja się z tym gównem użeram, to jakby ktoś mógł dodać. Ach, działaj, błagam, działaj. Jak ja to chcę pokazać ludziom. I widać coś? Teraz powinno być wszystko ok. Jest intro, wszystko imba, nowa gra, hard. I lecimy. No, teraz. Teraz powinno być na pewno. Aż się boję minimalizować niestety. Nie dość, że nie ma okna,
All right, let's move. The whole area is gonna be slag in about 2 minutes.
to jeszcze trzeba kombinować z zewnętrznymi programami.
Be nice.
Ja nie mam siódemki, ja mam wiśtę, jak piszę w opisie. No gin. No, to jak widać, to jedziemy już tak półoficjalnie, pół serio, pół w ogóle. Ach. Ale kusi, że zminimalizować. Moja ulubiona broń w sumie, zaraz po takim granatniku, coś takiego. Kurczę, ciężko jest czytać. Zaraz pewnie swoich zabiję. Jak wspomniałem, jakby ktoś jeszcze mógł zarzucić u Wązaja link. Może akurat by się ktoś skusił. O! Tutaj znowu wspomnienia w polskiej wersji. Nie odlatujcie bez nas. Ach, przenikające obiekty. Nie wiem, czy to było.
Don't leave without us.
Tak, nie odlatujcie bez nas. Teraz będzie Katrin.
You're wanted at MCA Dock S. Don't forget your ID. I think I saw it on the nightstand.
Thanks, Catherine.
Commander, make sure to stop by Regional Diagnostics. You can access the database for background information on your mission.
Yes, sir.
Ale ja mówię o broni MC, tak? MC tego robota. O, tu można było wpaść na drinka.
Nothing for you, Commander. You're on duty.
Tak, krwawą Mary, ale nie na służbie. Świetne, świetne. A, jak ja to lubię. Teraz na odprawę.
Welcome to Regional Diagnostics, Commander. Access is complete.
W ogóle ta gra ma wiele rzeczy, których teraz te nowe gry nie mają. Odprawa, no tam głupoty. Ja nie będę się wsłuchiwał teraz. Bo i tak ten dźwięk pewnie jest tragiczny. Jeszcze dodatkowo zagłuszając komentarzem to gdzie to się szło. Jest. Wybory były. Nie, wracam się, źle. <laughs> Jeszcze ja to przychodziłem niedawno, żeby upewnić się, czy wszystko działa i teraz takie lameriady wychodzą.
I think this is the wrong sector.
Nie wiem, czy bylibyście zainteresowani, ale ja zaplanowałem ewentualnie zrobić to w dwóch wersjach. Ja to zaplanowałem zrobić w dwóch wersjach. Pierwsze to po stronie Gabriela, uwaga spoiler, dla tych co nie grali, a drugie po stronie normalnie tych dobrych.
What the hell is my password?
To się jakoś wchodziło, ale nie chcę iść naokoło. Tak ostatnio. Tu jest. O, tu jest nawiązanie, jeszcze nie zacznę rozmowy. Tu jest nawiązanie, jak się szło i albo na odprawie się było, albo nie, to on to wspominał.
Reporting for duty, sir.
Teraz zwykłe skrypty i tyle.
Good, you're here. I'll get to the point. Your mission is to find and eliminate Gabriel at all costs. His forces have been massing in the abandoned city of Avernus. Within a few days, we feel they will attempt a final assault on Maratropa. If Gabriel is allowed to continue, the Fallen will destroy the CMC and gain control of Kronos. If this happens, the flow of Cato throughout our system will cease. This cannot and will not happen.
Yes, sir. I understand completely.
You may select an MCA for this mission. Consult the terminal in each bay for specifications on the various units. Good luck, Commander.
Sir, I presume Catherine is my primary contact for this mission?
You mean Lieutenant Commander Akaraju? Yes, she is.
That's what I meant to say, sir.
You're dismissed.
I'll see to that myself if I have to.
Do you have something you wish to share with me, Commander?
Yes, sir. You are my personal hero, sir.
By the way, Commander, I'm pleased to note that you checked into Regional Diagnostics. It's about time you showed a little initiative.
O, mówiłem, wspomniał o misji. Jakie sekrety? Bo tu są jakieś tam W sumie nie pamiętam. Ale było kilka pochowanych. Nawiązanie do popkultury growej. No i przede wszystkim jest krwawa, co teraz kodom nie zarzuci tego. Zejdź na dół. W sensie, że zejdź na dół tutaj. A, takie sekrety aż. <laughs> Ktoś tu lepiej pamięta ode mnie. A, to tu nie. To tu. Kurczę, wariat. Wow, nawet tu dał... Nie, nie tu.
Each terminal moves a specific MCA into docking position. You can board that MCA by circling around to the corresponding access door.
Jest. Sekret. Wcisłem, idzie. A! Trzeba... Jest. Jest, jest. Trzeba było mi nie mówić. Mi się jeszcze patrzy. <laughs>
Will be all, Commander.
Pamiętam, że można było bawić się na samym początku zabijanie, ale niekoniecznie dobrze to się kończyło. A i to, za co kocham tą grę.
Highly maneuverable MCA designed for situations in which
Roboty, roboty, więcej robotów. Ja mam swojego faworyta.
The ICAM Wardog Advanced Series 7 MCA features a sleek design
<laughs> Proszę mi nie spoilować wszystkiego.
speed and toughness.
Ja pokażę wszystkie.
Ondra's Ultimate MCA, the Ondra 25
Tak, to jest mój ulubiony. Zawsze nim grałem. Ewentualnie jeszcze grałem
MCA Enforcer Mark is a hardy
o tym. Ale ten taki sraki trochę przypomina Optimusa Prime'a z Transformersów. Tu jest gdzieś shotgun. Jest. Tak, i teraz można się bawić w zabijanie. A w sumie, czemu nie? Czy F5, czy F6 się zapisuje? Zgaduję, że F6. Jest. Pobawmy się. Koledzy przyszli. No i tak się kończy. <laughs> Ach, dobrze, dobrze. Tak, tutaj. Tu nie. Teraz, żeby wybrać dobrego mecha. Ten nie i jest. Wielki zły mech.
I hope you succeed, Commander. I would hate to have to resort to more drastic measures to eliminate us all.
Tu jest świetna muzyka.
Akaraju out.
The transport will drop you off near the southwest entrance to Avernus. According to our intelligence, it's the least defended access to the city.
Te rozmowy w polskim, ja się rozpływam teraz.
According to intelligence, eh? Well, in that case, I've got nothing to worry about.
Be careful, Sanjuro. You better come home to me.
You won't even have time to miss me. Permission to come aboard.
Permission granted, Commander. You're in for one hell of a ride.
LZ Minotaur attained.
Good. Now there's a fortified condenser station between you and the southwest entrance.
No i się zaczyna przygoda.
You have to pass through it to get to Avernus. Make sure you take out any surveillance measures. Don't give them the opportunity to call in reinforcements.
Tak? Jest piąty mech?
Looks like we got enemy contact.
Wow. Co ja tak mało wiem o tej grze? Teraz, żeby nie popsuć. Tu będą znowu czołgi. Parę ludzi, których się fajnie rozdeptywało. Mech, tak. Cześć, cześć. Widzę, że ktoś jednak obiecał, miał być od początku, a nie był. A szkoda, że ja teraz nie mam podglądu, ile osób jest online. Mam nadzieję, że około 4. Niestety na Ulala, nie, Space Channel 5 Part 2 byłem sam, ale może i dobrze, bo to była sama porażka. Idziemy dalej. Śmiesznie to wygląda, jak się spływa wodą. 9! Wow! Pobiłem swój pierwszy stream o 4. No. Tu wychodzę, zaraz tu będzie... Z której strony? Chyba z tej. Tu jest otwarcie tego, zaraz przyjdą przydupasy. No, chyba większość to grała Unreal. Może dlatego, że było to często dołączane do tak zwanych gazet. O, już głupi... Nie, żyje. O, i to jest jedna z moich ulubionych broni.
Who the hell do you think you are, busted alien?
Nawiedzona baba.
I'm gonna kick your ass, scumbag!
Ups. A ja chyba nawet nie zapisałem. <laughs>
LZ Minotaur attained.
Tak, nie zapisałem. Trzeba się przyzwyczajać.
Now there's a fortified condenser station between you and the southwest entrance.
Przepraszam.
You have to pass through it to get to Avernus.
<laughs> Teraz możecie mnie wyśmiać.
Make sure you take out any surveillance measures. Don't give Them the opportunity to call in reinforcements.
A czy wy mieliście polską wersję?
Looks like we got enemy contact.
Bo to też jest ważne, bo z tego co widzę, mało osób ma polską wersję. Z tego, no przepraszam, swojego wie. Z tego co ludźmi rozmawiałem, co faktycznie w to grali, a nie tylko udawali, to mieli głównie angielską. No, angielska i polska. I która lepsza? Polska, nie? Przynajmniej nie tłumaczenie. Dubbing był świetny w polskiej.
This looks like the place.
Zapisać. I jedziemy dalej. Tu wychodzi, on ginie raz, dwa.
We'll cover you while you lower the bridges, Commander.
Kurczę, kolekcjonerka. Czego to od ludzi można się dowiedzieć? Ale w końcu mam z kim porozmawiać. <laughs> Tu w górę. To ja od razu zaspoiluję, że za tydzień też gdzieś chyba 18 zacznę. Będzie dalej Shogo i w dodatku jeszcze Tifa. Tif 3, jakby ktoś był bardziej zainteresowany. Umrzyj. No, mój padł. Bywa. Zaraz będzie chytra baba.